Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Awą i porozmawiamy o jej ciekawych podróżach i spotkaniach i doświadczeniach.
No i stwierdziłam, że to jest za dużo jak na y, pierwszy raz i, i że ja chcę do, z powrotem. No i znalazłam się z powrotem w ciele. Ja, ja myślałam na początku, że też one pomagają, <clears throat> że one są, jak my je wołamy, prosimy. No faktycznie my je wołamy, prosimy, ale one wcale nie pomagają, one tylko są. A że to nie jest, że to nie jest jakiś ufoludek, bo, po czym? Tam jest prawda, tam jest prawda, tego się nie da jakoś y, dziwnie. Y, gdy wyszłam z ciała, to ja byłam bardzo właśnie taka rozmodlona, taka bardzo katolicka, taka bardzo, więc na moją prośbę on, on się zjawił, ale tylko, tylko był. Taka jakaś twarz i w złotych szatach, długich, długich, długich złotych szatach i mówi, nie możesz tego zmieniać. Powiedziałeś, że nauczysz ich miłości. A ja mówię, ale ja nie chcę, ja, ja mówię, ja nie chcę nikogo uczyć miłości. Ja byłam dzieckiem, teraz sobie planuję, że ma tak wyglądać moje życie. A nie, nie możesz tego zrobić, obiecałaś. A we mnie narastał taki bunt. Ja mówię, chwila, chwila. Ja mówię, ja chcę, ja mam wolną wolę. Ja mogę to wybrać sobie sama. Nikt mi nie będzie narzucał nic. I w tym momencie on odszedł. Ja tak, taka oburzona byłam tym, bo mi przerwano. Oburzona to za duże słowo, to po prostu tak, taka zniesmaczona, taka wiesz. I siedzę sobie i tak mówię, kto to był? I słyszę Anunnaki. Piąty wymiar jest wymiarem, gdzie nie ma presji, gdzie jest cisza, spokój, gdzie jest y, tylko i wyłącznie skupianie i budowa, budowa światłem. I to jest wszystko. Możesz budować, możesz leczyć, możesz y, inne rzeczy robić. Tam nie ma y, systemu programów jakichś dziwnych, jak tutaj. Y, tam jest no, cisza i wszyscy pracują. Wszyscy pracują. Jeżeli mają jakiś problem, wszyscy się skupiają, pracują nad jedną rzeczą.